Witam. Chciałem zaprezentować masażer wysokiej jakości, masażer oczu I C cztery od Breo. W środku opakowania mamy nasz masażer, który się prezentuje bardzo okazale. Jest kompaktowy, składa się do małych, e, łatwych w przenoszeniu rozmiarów. W zestawie otrzymujemy również instrukcję, kabel zasilający i oczywiście ładowarkę sieciową. Nasz masażer <clears throat> zakładamy na oczy, regulujemy sobie pasek, żeby nam było wygodnie. Włączamy tym przyciskiem, wciskając dłużej. Już masażer pracuje. W tym momencie mamy włączony gorący kompres i masaż Shiatsu. Przełączając na przycisk, tym przyciskiem mamy masaż średni, gdzie dodatkowo mamy jeszcze muzykę taką relaksacyjną. I ostatni intensywny masaż, gdzie mamy gorący kompres, masaż Shiatsu, wibracje i również muzykę. Aby wyłączyć masażer, wciskamy długo przycisk zasilania. Aby podładować nasz masażer, wkładamy kabel zasilający w to miejsce. O, aż słyszymy taki wyraźny klik. No i kabel U S B do zasilacza. <clears throat> I to już wkładamy do gniazdka i nam nasze urządzenie się ładuje. To wszystko z mojej strony. Ja dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam do komentowania.